Dramat Mohameda Salaha. Opuścił boisko na noszach i ze łzami w oczach. Kolejny gol Roberta Lewandowskiego. Polak pewny króla strzelców. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś jeszcze na temat Michała Pazdana, który zdobył swojego pierwszego gola w Turcji. Rezerwowy skład Barcelony to nie to samo. Przegrywają z Celta Vigo. A na sam koniec o wielkiej przyjaźni Krzysztofa Piątka i Bakayoko, który wraca do Chelsea. Przez ostatnie dwa dni aż dwa tysiące pięćdziesiąt trzy osoby kliknęło subskrybuj. Wielkie dziękuję każdemu z Was, rośniemy w zastraszającym tempie. Pod ostatnim filmem wbiliście też dziesięć tysięcy łapek w górę. Nie mam pojęcia, jak to zrobiliście, ale jestem niezmiernie wdzięczny. Myślę, że pod tym filmem dacie radę wbić dwa tysiące łapek. Taki realny próg, a jak będzie więcej, to po prostu przez cały dzień będę chodził szczęśliwy. Przypominam, że na sto dziesięć tysięcy subów kolejne losowanie piłki. Będziecie mogli nawet ją wybrać. Tak więc zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego materiału. A teraz zapraszam do oglądania. Prawdopodobnie poznaliśmy już mistrza Niemiec, zostanie nim Bayern Monachium. Jeszcze kilka tygodni temu sytuacja wyglądała tak, że musiał zdarzyć by się cud, aby Borussia Dortmund pozwoliła sobie wyrwać mistrzostwo kraju. No ale po raz kolejny zobaczyliśmy, jaki football potrafi być nieprzewidywalny. B V B na ostatnich dwanaście rozegranych ligowych spotkań wygrali tylko sześć razy, trzy razy zremisowali i trzy razy zostali pokonani. Bayern Monachium natomiast na ostatnich dwanaście ligowych starć dziesięć razy zdobył komplet punktów, a dwa razy zremisował. To pozwoliło dogonić, a nawet wyprzedzić Borussię. Wczoraj B V B zaliczyło kolejną wpadkę. Mimo że prowadzili i to dwa do zera, to w pięć minut pozwolili wydrzeć sobie zwycięstwo i zremisować. Spotkanie Borussii z Werderem Brema zakończyło się remisem po dwa. Christian Pulisic i Paco Alcacer trafiali do siatki rywali i po pierwszej połowie B V B prowadziło już dwa do zera. Przez dwadzieścia pięć minut drugiej części gry nic się nie zmieniło. W siedemdziesiątej minucie gola kontaktowego zdobyli gospodarze, a po kolejnych pięciu doprowadzili do remisu. Zdobywcami goli byli Pizarro oraz Mowald, którzy pojawili się na placu gry w sześćdziesiątej minucie. Wczoraj odbyło się też spotkanie Bayernu Monachium z Hanowerem. Strzelanie w dwudziestej siódmej minucie rozpoczął nie kto inny jak Robert Lewandowski. Zobaczcie jego trafienie. Idealnie w pole karne dośrodkował Joshua Kimmich, a Lewy zrobił to, co już do niego należało. W czterdziestej minucie wynik spotkania podwyższył Goretzka i było już dwa do zera po pierwszej połowie. W czterdziestej szóstej minucie na boisku w ekipie gości pojawił się Jonatas. W pięćdziesiątej pierwszej minucie został podyktowany rzut karny dla Hanoweru za zagranie piłki ręką przez Dawida Alabę. Jonatas pewnie wykorzystał jedenastkę. Jednak po minucie obejrzał żółtą kartkę, a po kolejnych czterech minutach kolejną żółtą i musiał opuścić boisko. To zaprzepaściło szansę Hanoweru, bo Bayern w tym meczu wcale nie grał dobrze. Gdyby nie ta czerwona kartka, szanse Hanoweru na remis czy nawet zwycięstwo byłyby o wiele większe. Mimo tego do końca spotkania Bayern musiał być w pełni skupiony, aby nie stracić gola. Franck Ribery w osiemdziesiątej czwartej minucie dał wszystkim odetchnąć. Zdobył trzeciego gola dla Bayernu, który zamknął ten mecz. Francuz wleciał w pole karne i z kilku metrów po uderzeniu na dłuższy słupek pokonał bramkarza. Spotkanie zakończyło się wynikiem trzy do jednego.
Tak obecnie prezentuje się tabela Bundesligi. Do rozegrania pozostały dwa spotkania, a B V B traci cztery punkty, co oznacza, że Bawarczycy musieliby albo dwa razy zremisować, a Borussia wszystko wygrać i to dużą różnicą bramek, aby stracić prowadzenie, albo też przegrać i zremisować. Utrata punktów przez Bawarczyków jest możliwa już w sobotę jedenastego maja. Zagrają bowiem z R B Lipsk, które zajmuje trzecią pozycję w lidze. A wy komu kibicujecie? Na górze w karcie macie ankietę. Zachęcam do głosowania. Michał Pazdan od czasu swoich przenosin do tureckiego klubu Ankara Gücü każdy mecz gra pełne dziewięćdziesiąt minut. Z miejsca stał się podstawowym defensorem, a wczoraj nawet zdobył swojego pierwszego gola w tureckim klubie. Był to bardzo ważny gol, gdyż dzięki trafieniu Polaka Ankara Gücü zremisowało. Polak trafił na dwa do dwóch po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Mają siedem punktów przewagi nad strefą spadkową. Na pewno transfer Polaka pomógł w utrzymaniu się w lidze. Utworzyłem naszą drużynę w grze Football Team. Jeśli jeszcze nie masz klubu albo po prostu chcesz dołączyć, zapraszam Cię do nas. Klub nazywa się Landrynki. Wszystkie informacje widzicie teraz na ekranie. Szczególnie szukamy bramkarza, pomocników oraz obrońców, bo napastników zgłasza się naprawdę wiele. Klub, tak jak wybraliście, miał nazywać się Wybrzeże Klatki Schodowej, ale niestety nie możemy go tak nazwać. Okazało się, że w grze istnieje drużyna o prawie identycznej nazwie Wyspa Klatki Schodowej, która jest klubem jednym z najlepszych na serwerze. I właśnie to jest powodem, że musiałem zmienić nazwę. Ale tak jak obiecałem, piłka trafia do autora komentarza, którego wybraliście. Tak więc moje gratulacje dla zwycięzcy. Proszę, odezwij się do mnie na maila. Jeśli nie masz jeszcze konta w grze Football Team, to rejestrując się z linku pod filmem dostaniesz dwieście energii na start, aby szybciej rozwinąć swojego zawodnika. Zapraszam do gry, naprawdę fajna zabawa. A teraz ciekawostka, czy wiesz, że Leo Messi ma podwójne obywatelstwo? Jest obywatelem oczywiście Argentyny, ale też Włoch. Zameldowany jest jako rezydent we włoskim miasteczku Recanati. Ostatnio władze tego miasta wysłały mu dokumenty uprawniające go do oddania głosu w zbliżających się wyborach do Europarlamentu, które odbędą się dwudziestego szóstego maja, ale też w wyborach samorządowych zaplanowanych na ten sam dzień. F C Barcelona rozegrała ligowe starcie z Celtą Vigo w rezerwowym składzie. Nie ma co się dziwić takiemu posunięciu przez Ernesto Valverde, gdyż zdobyli już Mistrzostwo Hiszpanii, a siódmego maja, czyli za trzy dni, zagrają rewanżowy mecz z Liverpoolem. Będzie to starcie na Anfield, co jeszcze bardziej sprawia, że spotkanie te wcale nie musi być formalnością. Wracając do ligowego starcia, to F C Barcelona wyszła rezerwowym składem. Zagrali między innymi Cillessen, Vermaelen, Artur, Alenia, Malcolm czy Boateng. Podstawowa jedenastka dostała wolne. Na ławce rezerwowych nie było Alaby, Messiego, Piqué, Rakiticza czy Ter Stegena. Choć pierwsza połowa zakończyła się bezbramkowym remisem, to w drugiej w sześćdziesiątej siódmej minucie Massimiliano Gomez trafił na jeden do zera.
A w osiemdziesiątej ósmej minucie Iago Aspas dobił Barcelonę. Była to trzecia porażka Barcy w tym sezonie. Mimo tego, że wyszedł rezerwowy skład, to powinni pokazać więcej. Ci piłkarze grają z najlepszymi prawie codziennie. Mają wspólne treningi, ale widać wielką różnicę pomiędzy podstawową jedenastką a tym, co pokazali rezerwowi. Co więcej, nie grali przeciwko Realowi czy Atletico, ale zagrali z Celtą Vigo, która zajmuje czternastą pozycję w tabeli. A w tym sezonie tak się złożyło, że dokładnie dziesięć meczów wygrali, dziesięć zremisowali i dziesięć przegrali. W ogóle niespotykanie wyglądają wręcz ostatnie spotkania czołówki La Ligi. Sześć klubów Barcelona, Atletico, Real, Getafe, Sevilla oraz Valencia przegrało swoje ostatnie spotkanie. W tabeli naprawdę dziwnie to wygląda. Wczoraj Atletico Madryt dostało też łomot, ale na wyjeździe. Przegrali z Espanyolem trzy do zera. Różnica pomiędzy Atletico a Barceloną polega na tym, że klub ze stolicy Hiszpanii wyszedł w podstawowym składzie. Zagrał Oblak, Godin, Juanfran, Koke, Lemar, Morata czy Antoine Griezmann. Jednak Atletico nie ma już się o co bić. Mają drugą pozycję w lidze. Barcelonę już nie dogonią, a Real ich nie wyprzedzi. Natomiast Espanyol miał o co grać. Dalej mogą awansować na siódmą pozycję i zagrać w kwalifikacjach do Ligi Europy. Dramat Mohameda Salaha i całego Liverpoolu. Egipcjanin opuścił boisko na noszach i ze łzami w oczach. Ale zacznijmy od samego początku. Sam finisz tego sezonu w Premier League jest niezmiernie emocjonujący. Manchester City ściga się z Liverpoolem o Mistrzostwo Anglii. Fani na całym świecie śledzą tą rywalizację. Wczoraj na wyjeździe Liverpool zagrał z Newcastle. Mało brakowało, a bylibyśmy świadkami jeszcze większego dramatu The Reds. Wczoraj wynik spotkaniu otworzył Virgil van Dijk w trzynastej minucie. Trafił uderzając piłkę głową po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Jednak na odpowiedź gospodarzy nie musieliśmy długo czekać. W osiemnastej minucie Atsu dobił piłkę i było po jeden. Każdy, kto oglądał ten mecz, nie ma czego żałować. Był bardzo dynamiczny, bo już po dziesięciu minutach Salah trafił na dwa do jednego. Takim też wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Na ponowne wyrównanie fani Newcastle czekali dziewięć minut drugiej części gry. Potężnym uderzeniem popisał się Rondon. Alisson nawet nie zdążył zareagować. W osiemdziesiątej ósmej minucie marzenia o mistrzostwie Anglii przywrócił Origi. Po dośrodkowaniu Shaqiriego Origi wyskoczył najwyżej i pokonał bramkarza. Fani Liverpoolu odetchnęli z ulgą. Dzięki temu mają jeszcze szansę na mistrzostwo. Obecnie mają dziewięćdziesiąt cztery punkty, ale o jedno spotkanie rozegrane mniej ma Manchester City. Obywatele zagrają w poniedziałek z Leicester. Wracając do spotkania Liverpoolu, to w siedemdziesiątej trzeciej minucie myślę, że można powiedzieć doszło do tragedii. Mohamed Salah, walcząc o górną piłkę, został znokautowany przez bramkarza Newcastle Martina Dubravkę. Tak to wyglądało.
Pisaliście wczoraj, że dostał kolanem, ale to nie było kolano. Egipcjanin dostał, ale siedzeniem do bramki. Wyglądało to bardzo groźnie. Salah nie był w stanie podnieść się z boiska. Od razu została udzielona mu pierwsza pomoc. Lekarze po chwili zawołali po nosze i to na nich Salah opuścił boisko. Widać było, że bardzo to przeżywa i bardzo cierpi, ociera łzy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku i będzie w stanie zagrać w rewanżowym spotkaniu z Barceloną. W wywiadzie po spotkaniu Jurgen Klopp starał się uspokoić kibiców. Powiedział, że cała sytuacja wyglądała bardzo niebezpiecznie, ale trzeba poczekać na wyniki badań. Ale stan piłkarza wcale nie był tragiczny. Podobno w szatni obejrzał całe spotkanie do końca. Miejmy nadzieję, że faktycznie tak było. Jeśli jednak okaże się, że jest to koniec sezonu dla niego, możemy mówić o niebywałym pechu. Rok temu w finale Champions League został sfaulowany przez Sergio Ramosa na początku spotkania, co spowodowało, że opuścił boisko w najważniejszym meczu sezonu. Jak wiemy, Liverpool przegrał i to Real Madryt cieszył się z wygranej. W tym sezonie oznaczałoby to, że zabraknie go nie tyle na bardzo ważny mecz z F C Barceloną, ale także na ostatni mecz sezonu, który może zadecydować o mistrzostwie Anglii. dwunastego maja zagrają z Wolverhampton. Od ponad miesiąca codziennie robiąc filmy siedzę na fotelu Diablo. Osobiście jestem bardzo zadowolony. Wiele funkcji, jakie posiada X-Fighter, znacznie zwiększa komfort siedzenia. Możliwość dopasowania do siebie każdego elementu. Od oparcia odcinka lędźwiowego po kilka możliwości regulacji podłokietników. Do tego kółka na pewno nie porysują waszych paneli. Zajrzyjcie do linków w opisie, tam dowiecie się więcej o fotelach Diablo. Naprawdę warto. Bakayoko i Krzysztof Piątek od samego początku swojej znajomości złapali bardzo dobry kontakt. Dogadywali się nie tylko na boisku, bardzo często pojawiały się ich wspólne zdjęcia w sieci. Jednak ich przygoda prawdopodobnie nie potrwa długo. Bakayoko raczej na pewno powróci do Londynu. Władze Milanu mają być zniesmaczone jego zachowaniem. Francuz ostatnio spóźnił się na trening, co rozłościło Gattuso, który zarządził pięciodniowe zgrupowanie. Oprócz tego Bakayoko musiał zapłacić dziewięćdziesiąt tysięcy euro kary. Na nic zdały się tłumaczenia, że zabrakło mu paliwa w drodze na trening. To właśnie ze względów dyscyplinarnych władze Milanu nie zdecydowały się wykupić Bakayoko, ale to on w wielu meczach był wyróżniającym się piłkarzem. Na dziś to już koniec, pamiętajcie, aby zostać widzem naszego kanału. Wielkie dzięki za oglądanie, do usłyszenia.